Siemanko moi mili. Dzisiaj idę zwiedzić taki budynek kolejowy, dosyć zapomniany. Coś tu się widzę nowego działo. Bo tu oczywiście byłam w lecie, tu w ogóle tak wszystko się zmienia. Były te krzaki, teraz to wszystko inaczej wygląda. Ciekawa jestem, czy się w ogóle uda go zwiedzić, bo wtedy, powiem szczerze, poległam na wejściu. O, tam coś się pojawiło nowego. Czy mi się wydaje? Muszę się rozejrzeć. Zanim przejdę tam do tamtego budynku, to pokażę wam tylko ten mniejszy budynek obok. To jest naprawdę bardzo ciekawy z wyglądu z zewnątrz. No i całkowicie tutaj dostępny do zwiedzenia wewnątrz. Oczywiście tutaj niewiele się zachowało. To jakieś takie fajne mebelki ogrodowe zostały i tu pamiętam był ten kredens. No jest jeszcze. Super on jest. Nie wiem, czy pamiętacie film z jednego domu, był identyczny kredens właśnie. Te szyby fajne z kwiatkami. Czad. Takie krzesełka fajne się zachowały. <clears throat> Ten kredens to chyba lata pięćdziesiąte, jak się nie mylę. A może się mylę? Nie wiem. Tu był taki budynek z ubikacją, o właśnie. <laughs> Ale klimat, nie? Czadowa. No jest po prostu zajebista. Zajebiaszcza. Może teraz lepiej widać latarką. O Boże, jak to się ładnie zachowało. I ta deska. Te drzwi stare, no coś pięknego. A tutaj też była ubikacja. Oho, to była taka swawojka, jak to mówią. No może do środka to nie będę już tak całkiem zaglądać. <laughs> Pajęczyny, moje ulubione. A jest klimacik fajny. Ciekawa jestem, czy się uda zwiedzić ten budynek. Zaraz tam pójdę się rozejrzeć. Jestem podjarana tym, bo od niepamiętnych czasów chciałam tu pojechać. Jak auta nie było, to miałam nawet plan autobusem gdzieś tam cztery kilometry iść piechotą tutaj. <laughs> Szaleństwo lekkie. Ale było wtedy strasznie zimno i się nie zdecydowałam jednak. Ze względu na to, że ciągle jestem chora praktycznie. Jakieś katary mnie męczą i te sprawy. Wow. Fajne pajęczyny. Tutaj mieszkało jakieś zwierzę, co? Jakieś sianko. Tutaj widok na ten budynek jest uroczy, nie? Do tego jakiś artysta namalował tutaj takie obrazki.
Idziemy zobaczyć, co się uda zwiedzić. Tutaj, jak widać, jest zamurowany. Ale tu widać kawałek wnętrza, jak to się tam już sypło nieźle, nie? O cholera. Nie wygląda najlepiej. Tu zamurowany wszędzie. Są takie piękne łuki. Bardzo fajnie to się prezentuje. Ludzie, ratujcie ten budynek, on jest taki piękny. A to jakiś artysta się udzielił właśnie też. <laughs> Idę zobaczyć, co dalej. To tak obiecująco wyglądało na wejście, ale to jest tylko taki, taki schowek, jakaś komórka. Tu jest piwnica, ale no raczej nie bardzo do niej się zmieszczę. No i wiem, że tutaj jest wejście do tej, yy, do tego budynku magazynowego. I tam było przejście takie do tamtej części, jednak ono było ostatnio zagrodzone dyktami takimi nowymi, płytami wiórowymi. Nie wiem, czy coś się zmieniło. Dlatego najpierw zobaczę to. Aha, coś się zmieniło chyba, bo tego nie było. Czy było? Hmm, ktoś tu po prostu zrobił dziurę i jest wejście. Ja tu chciałam przez okno kombinować, słuchajcie, takie niewielkie. I się martwiłam, że nie wejdę. E, bo to okno było dosyć wysoko, a ono nie było też zbyt duże. O rany, to tak wygląda. Nie sądziłam, że jest aż tak tragicznym stanie w środku. Wyobrażałam sobie, że coś tu się jeszcze zwiedzi. Ale patrzcie na ten klimat. Te stare takie drewniane jeszcze e, barierki takie, nie? Te drzwi bardzo ładne też. No to jakieś takie okienka kasowe po prostu. Kurczę, ja to wszystko widziałam tylko z okna gdzieś tam. I takie... Y, była, y, tutaj to była taka właśnie płyta wiórowa i tak za tej płyty troszeczkę... Coś tu się jeszcze zachowało, jakiś napis, nie? Zwiadowca, tak? Zwiadowca, ale zajebiste są te drzwi. A tu jest coś zamurowane, nie wiem, co tam było. Zobaczymy, co tutaj jest. Aha, tu jest takie... Coś... Ale ta lamperia się prezentuje, słuchajcie, na zdjęcia coś pięknego. Wow, klimat jest nieziemski w tym budynku. Nie powiem. Może jak y, mi się uda, to spotkam tego pana, który tutaj podobno bardzo dużo opowiada. Taki starszy pan gdzieś tu mieszka w pobliżu. Podobno opowiadał o historii tego budynku, tudzież w ogóle historii kolejnictwa na Śląsku i tak, zwłaszcza tych tutaj torów, które już nie istnieją.
O kurde, ale tu się strasznie porobiło. Nie wiedziałam, że to jest aż tak w złym stanie. Patrzcie sami, stropów tam już prawie nie ma. Co się spaliło, czy jak? Wygląda, nie? Po pożarze. No tu są te drzwi, przez które wtedy nie weszłam. Ale gdzie jest to okno, bo nie kojarzę. Jestem jakby w innej części w ogóle. Kurde, powiem szczerze, jakbym była w innym budynku. Nie tego się spodziewałam. Ale tu się pourywało wszystko już. Z tym, że ja po prostu widziałam, że na piętrze tam się zachowało coś więcej. Jakby dosłownie jeszcze meble, firany. No kurde, a gdzie to są schody? To jest pytanie. Gdzie jest to okno, które widziałam z zewnątrz? Może ja faktycznie jestem w innej części tego budynku. A tam? Co tam jest? Idziemy zobaczyć. A, chyba rozumiem teraz. Może ja z tej strony widziałam to wejście. I to tak wyglądało jakby, że tak powiem, jakby to było lepiej zachowane, nie? Jest jakaś szafa. Ale czekajcie, sobie wyciągnę jeszcze latarkę dodatkową. No powiem wam szczerze, w budynku tym jest niesamowity klimat. Ja tam tylko tak na chwilę stanęłam, żeby wyciągnąć latarkę i, i aparat i tam zobaczyłam bardzo fajny, e, bardzo fajną piwnicę tam widzę. Ale w ogóle patrzcie na ten widok, on jest po prostu niesamowity, to okienko tutaj. No to wszystko spalone i w ogóle, no ale kurde, to wygląda jak taki, dosłownie jak stary spalony teatr, mi się tak kojarzy, nie? Te drzwi, ta lamperia wszędzie odchodząca. Coś niesamowitego. Tylko kurde, przyznam szczerze, że jestem zdołowana stanem tego budynku, bo wyobrażałam sobie, że tu coś jeszcze się zachowało, nie? O, ja chyba widziałam... Nie, to nie było to wejście, to jest krata. Ja widziałam jakieś takie wejście i jak zerknęłam przez to, to było widać schody do góry. I było widać takie dosłownie jeszcze fragment budynku w stanie takim naprawdę znacznie lepszym, nie? O, są schody, ale patrzcie. Hmm. Dobra, ja tam wejdę, ale muszę sobie ręce trochę... Kurwa, trzeba uważać, bo są bardzo słabe te schody. Widzę, że ktoś tu kombinował. To jest piwnica jakaś. Znaczy one się nie, one się zerwały po prostu, czy jak to jest? O jasny gwint, jak to wygląda. Chwila, muszę się zastanowić, jak tam wleźć. I czy warto w ogóle. Może znajdę inne schody. O kurde, kurde, powiem, <laughs> jestem na górze, ale bałam się trochę tych schodów. Co tu mamy? Jakaś ta płytka z przełącznikami jakimiś tutaj. Kurde, się nieźle wszystko zjarało, co? Nie wiem, czy tu można iść, kurde. Bo tam to le... A, tu jesteśmy, w tym miejscu teraz. To, co widzieliśmy z dworu, te przy tych łukach. Tam jaka ładna lampa była. O rany boskie, ale ten budynek jest w bardzo strasznym stanie.
Te schody, powiem szczerze, takie no ledwo, ledwo, nie? Hmm, ale to nie jest ta strona, o którą mi chodziło, więc myślę, że jeszcze znajdziemy inne schody. Albo się mylę. Chyba że tu się jeszcze coś ostatnio przydarzyło. Ja nic nie kojarzę tutaj, kurde. Żeby to aż tak wyglądało. Ale to nie wygląda na świeży pożar też, nie? O rany, po co ja to wchodziłam? Aż trzeba tu zejść, kuźwa. Schody naprawdę nie są mocne. Nic powolutku, albo, albo szybko. <laughs> Tu są jeszcze schody? Nie, to jest już dach. Nie, jak dach. Chwila. Nie, tam jest dach, no to tu jeszcze były schody chyba nad tym. Albo się mylę. Dobra, idę na dół. Kochani moi mili, i zaraz tam poszukamy jeszcze jakiegoś innego wejścia. No nie powiem, żebym się tam tego nie bała, bo musiałabym być głupia, żeby iść po tych schodach i się nie bać. O kurde, a co tu patrzcie, mamy jakieś takie już odmiany hardkorowych grzybów. Ale pleśń. Kurde, konkretna taka. Dobra, zobaczmy, co to jest za piwnica tutaj, bo ja byłam w piwnicy, ale z drugiej strony zupełnie. Pod tym budynkiem magazynowym, który powiem szczerze, nie wiem, czy nawet nagram, bo z moim oświetleniem, a tam jest tak wysoko, cztery pięć metrów ta piwnica ma, czy może nawet i więcej, nie wiem. Jest bardzo ciekawa. A to jest tylko takie małe coś. Aha. A nie, jeszcze, przepraszam, jeszcze jest dalej. O kurde. A to ja tu byłam w tej piwnicy, a tu nie było przejścia wtedy. Dobra, słuchajcie, ja wiem, jak tam się idzie od drugiej strony, to potem sobie tu zajrzę. A na razie skupmy się na tym budynku. Ale to tu były szczelnie zamknięte te drzwi wtedy. Chyba że, że się mylę i tu nie doszłam do tego miejsca, ale coś mi świta, że byłam. A to taki, przy-, pamiętam, jak tu byłam wtedy w upał i był taki przyjemny chłód. Coś niesamowitego. Czy oni tego nie zamierzają jakoś remontować, że tak to ktoś otworzył, bo... Albo ktoś po prostu wlazł na chama, bo kurde, zmieniło się tu sporo. Ale dalej nie wiem, gdzie to było. Widziałam wtedy z okna ten widok na część jakby lepiej zachowaną. Może ona jest odgrodzona i zamurowana tutaj. Choćby może to jest to. Mi się te kierunki już tak trochę poknociły. A tam jest jeszcze. Tam nie byliśmy, nie? Kurwa, ja się tutaj zagubiłam. Nie, no byliśmy tu przecież. To jest... Były te drzwi. Dobra, to tu byliśmy.
No i powiem wam, zdurniałam, bo nie wiem, gdzie było to po prostu okienko, które ja widziałam z zewnątrz, bo ani nawet nie znalazłam takiego okienka, które byłoby podobne do tego, nie? No i tu jesteśmy w tej takiej części magazynowej. Faj, ona jest jeszcze fajnie zachowana dosyć. Ja liczę na to, że ktoś może się zajmie tym i kurde uratuje ten, ten budynek, bo on jest naprawdę w dobrym stanie. Tutaj ktoś coś remontował, zdaje się, ten dach w jakimś tam, w jakiejś przeszłości od, mniej lub bardziej odległej. A cegły są zdrowe z tego, co widzę. I śmiało można by to kurde wykorzystać. Tu jest właśnie wejście do piwnicy od tej strony. Z tym, że piwnica jest tam cholernie ciemna i wysoka i kompletnie nic się pewnie nie nagra, ale spróbuję wam chociaż pokazać, na czym urok po- polega tej piwnicy. A mianowicie to, że ona jest bardzo wysoka i tutaj są takie zaczepiste po prostu, no kurde, nic nie widać. Zaczepiste słupy. Muszę uważać, bo to jest trochę na tych schodach jakby cementu takiego i jest dosyć takie ciężkie zejście. No, nic nie widać na tym moim filmie, także jak tu podejdę gdzieś, żeby cokolwiek złapać, jakiś obraz. To są takie, nie wiem, może to były składy węgla czy coś takiego, nie wiem. Z czymś takim mi się kojarzy. Bo to jest małe okienko, jakby do wsypywania. No i serio to jest wysokie tak na, no nie wiem, oceniam cztery i pół do pięciu metrów. Bo schody, zobaczcie, jakie były wysokie, nie? Tutaj są jedne schody, nie? I tam jest druga część tych schodów. Takie jeszcze kręty na końcu, także... No i piwnica jest zupełnie sucha. Jakby ten budynek uratowali tutaj, to byłby czad, nie? No i to dojdziemy do tego samego miejsca, co byliśmy. To się połączyło, znaczy ono było połączone, tylko po prostu jak ja wtedy byłam, nic nie widać, kurde, ta moja latarka nie daje rady. Jak ja tu wtedy byłam, to po prostu drzwi tam były zamknięte, nie? No albo nie, albo to nie jest połączone, może ja się mylę. Kurde, bo te piwnice są cholernie podobne tutaj. Nie, słuchajcie, mylę się. One nie były jednak połączone ze sobą. Czyli tamta piwnica była inną piwnicą, <laughs> pomyłka. No, zdarza się, nie? To tak, kurde, bo ten budynek słabo rozpoznałam wtedy ze względu na to, że tam nie dało się wejść. Przynajmniej ja nie zdołałam. O, patrzcie, jednak jest połączenie tutaj. Aha. Ja nie wiem, czy wtedy nie zauważyłam tego połączenia, czy te drzwi były zamknięte. Podejrzewam, że były zamknięte. I ja chyba doszłam tylko do tego punktu i to nawet nie, nie spojrzałam pewnie. Taka dokładna eksploracja w moim wydaniu. <laughs> Dobra, słuchajcie, idę jeszcze zobaczyć z zewnątrz w końcu, gdzie jest to miejsce, o które mi chodziło, bo mnie normalnie to denerwuje, że patrzcie, jakie to są wysokie te słupy.
Ale mi tam stracha coś zrobiło, nie wiem, co to było. Ale byłam wręcz pewna, że ktoś tu idzie, a jednak nie. Nie wiem, co to kurde było. Ale trochę się zestresowałam. Dobra, słuchajcie, idę zobaczyć jeszcze od drugiej strony i pokazać wam z zewnątrz też ten budynek, bo on bardzo pięknie wygląda. Na razie chwilę przerwy. Tutaj jest ten budynek z zewnątrz, tu jest ten magazyn, a tam budynek. No i właśnie, nie dotarliśmy w ogóle do części, gdzie są te drzwi półokrągłe, tak? I tu było takie okienko, przez które chciałam się właśnie wdrapać kiedyś. I z tej perspektywy wydawał mi się ten budynek taki obiecujący co najmniej. I teraz pytanie, czy jest tam jakieś przejście, czy... To jest chyba ta część zamurowana, mi się wydaje. Czyli żeby tu wejść, to tylko to okienko pozostaje. Prawdopodobnie. No patrzcie, jak tam wygląda. Ale to jest ta piwnica. Nie, no to my tu byliśmy chyba. Jakimś cudem musiałam nie zauważyć tych drzwi. Ja wiem. Jest to możliwe, nie zauważyć takich drzwi? Czy już mi się całkiem coś rypło? No bo tak mi się wydaje, że tu wszędzie te okna były. Hmm. Tak czy inaczej, po prostu to, że tam gdzieś jakieś firanki widziałam w oknach czy coś, to mnie zmyliło, że budynek jest w dobrym stanie w środku, nie? Tak mogło się wydawać. A jednak budynek jest w stanie no bardzo tragicznym. Ciekawi mnie, co tu za nasypy nasypali, czy coś tu będą jakąś drogę sypać z tego, czy coś. A tutaj przy okazji mamy różne rysunki artystów lokalnych, bardzo fajne to jest. Podoba mi się ta ryba. Hmm. Przez te nasypy trochę ciężko uchwycić fajny widok tego budynku. Pozwólcie, że się trochę oddalę od niego. O, teraz go widać wreszcie. No a tu były tory, tu gdzie stoję właśnie. Jakie tam były urocze okienka na poddaszu. Tam się nie dało dotrzeć już chyba, co? Nie widziałam nawet, żeby tam jakieś schody się zachowały gdziekolwiek. Chyba nie było. Tu były tory, tak? Jakoś... Bo to jest nasyp kolejowy jeszcze taki stary. To można iść na spacer podobno po tym nasypie daleki. Dobra, to tyle chyba z urbexowania. Dzięki wielkie.